Kuna leśna. Kuna leśna, tumak, gatunek niewielkiego ssaka drapieżnego z rodziny łasicowatych. Występuje w całej niemal Europie oraz Azji, aż po Iran i zachodnią Syberię. W Polsce występuje, choć niezbyt licznie, na całym obszarze kraju, a zasięg jej występowania często pokrywa się z występowaniem kuny domowej. Podobnie jak większość małych łasicowatych, charakteryzuje się długim i giętkim ciałem i krótkimi nogami. Pysk wąski, nos czarny, opuszki palców i stóp owłosione, jest także brązowa. Spotkać ją można w lesie. Jest też taki zespół Kuna.